Bez tej jednej rzeczy nie zbudujesz dochodowej firmy. I to nie jest jakaś magiczna rzecz, a bardzo istotna, bo nie tylko będzie skutkowała w tym, jakich klientów będziesz pozyskiwać do swojego biznesu, ale przede wszystkim, czy w ogóle ich będziesz pozyskiwać. Jesteś ciekawy, jesteś ciekawa, co to za rzecz? Zostań ze mną i obejrzyj ten odcinek. Ja nazywam się Ewa Gadomska i na co dzień buduję dochodowe firmy, a ten kanał ma przede wszystkim na celu pomóc Tobie zbudować dochodowy biznes Twoich marzeń. To co? Lecimy! Temat naszego dzisiejszego odcinka jest zwłaszcza dla tych osób, które dopiero zaczynają swoją drogę, ale w sumie nie tylko, bo często, gdy jesteśmy już na jakimś etapie prowadzenia swojego biznesu, to też o tej rzeczy zapominamy, a właściwie zapominamy, jak możemy ją wykorzystywać do własnych celów dochodowych, rzecz jasna. I ta rzecz właśnie to jest Twoja oferta. I tutaj mam na myśli ofertę w sensie miks produktów, miks usług, który oferujesz swoim klientom. I teraz ja na bazie swoich doświadczeń, zarówno w pracy u siebie, na swoim, ale także z klientami w ramach projektów doradczych, stworzyłam takie trzy filary konstrukcji idealnej oferty, idealnego miksu produktów i usług. I pierwszym elementem tego mojego schematu jest rzecz jasna nisza. Myślę, że tutaj nie muszę Cię przekonywać do tego, że warto mieć zdefiniowaną niszę, warto mieć zdefiniowaną grupę odbiorców. I to nawet nie chodzi o to, że łatwiej Ci się będzie sprzedawało, ale przede wszystkim będziesz wiedzieć, co możesz do tej grupy sprzedawać, bo definicja niszy to jest jedno, ale jeszcze równie ważne będzie zdefiniowanie, jakie bóle ma ta nisza, czyli coś, co będzie punktem wyjścia do stworzenia Twojej oferty, czy coś, co powinno być punktem wyjścia do stworzenia Twojej oferty. Jak już masz zdefiniowaną grupę odbiorców, to kolejnym krokiem będzie dookreślenie potrzeb klientów. I tutaj nie mam na myśli tylko motywów zakupowych, nie tylko problemów do rozwiązania klientów, ale także tego w kontekście właśnie konstrukcji miksu produktów, usług, czy Twoi klienci o wiele lepiej będą reagować na przykład na takie szybkie, punktowe rozwiązania, czy na przykład będą chcieć holistycznych, kompleksowych rozwiązań, które będziesz mogła im dostarczyć, bo to z kolei będzie determinowało, no właśnie, i liczbę produktów, ale też standard tych produktów i objętość tych produktów czy usług, które chcesz tym klientom zaproponować. I tutaj oczywiście jest tak, że klienci chcą szybko, łatwo i przyjemnie. My też tak chcemy. Myślę, że każdy z nas jakby mógł dostać szybkie, łatwe i przyjemne rozwiązania, to zdecydowanie by je wybrał nad tymi, gdzie trzeba poświęcić czas, energię i pieniądze. Natomiast dla nas z perspektywy twórców ofert ma to znaczenie o tyle, że musimy się zastanowić, czy na przykład możemy do swojej oferty dołożyć coś, co będzie dawało te szybkie rezultaty, bo to z kolei będzie motywowało tych Twoich klientów, potencjalnych klientów do tego, aby skorzystać z bardziej kompleksowych rozwiązań. To się oczywiście często wiąże z ceną, to się oczywiście często wiąże z kwestią dotarcia do klienta i tak dalej, ale zastanów się, jak możesz to wykorzystać w swojej ofercie. I druga kwestia w kontekście potrzeb klientów, nie tylko ze względu na to, czy chcą szybkich, czy długofalowych rozwiązań, to jest to, jakimi motywami zakupowymi będą się bardziej kierować. Czy to będzie ucieczka od bólu teraz bądź w przyszłości, czy to będzie dążenie do przyjemności teraz lub w przyszłości. W zależności od typu biznesu, w zależności od usług, produktów, jakie dostarczasz, jakie sprzedajesz, te motywy zakupowe będą się różniły. Mając tę wiedzę, czyli wiesz, kto jest Twoją niszą, wiesz, kto jest Twoją idealną grupą odbiorców, wiesz też, jakiego typu potrzeby w kontekście produktów, usług mają, a wiesz to, bo masz zbadany rynek, bo sprawdziłeś, sprawdziłaś konkurencję, znasz trendy, też sprawdzasz rynek zagraniczny, widzisz, co się sprzedaje, co się nie sprzedaje i w jaki sposób możesz to zaimplementować u siebie. No i trzeci punkt, bardzo istotny, o którym się zwykle nie myśli na początku tworzenia product mixu, ja też o tym nie myślałam absolutnie, to jest to, w jaki sposób Ty chcesz to sprzedawać. Bo teraz zobacz, jeżeli zdecydujesz się na przykład na tak zwany długi lejek sprzedażowy, czyli masz jakiś lead magnet, czyli produkt, e-book, webinar, cokolwiek, co dajesz klientowi w zamian za jego maila. Następnie masz tani produkt, potem masz droższy produkt i potem masz tak zwany high ticket, czyli taki najdroższy produkt czy usługę w swojej ofercie. To jest długi lejek sprzedażowy. I teraz już widzisz, że jeżeli chcesz sprzedawać w tak zwanym długim lejku sprzedażowym, no to potrzebujesz na start trzech produktów, tak? I to często już jest dla Ciebie barierą, czy barierą jest dla moich klientów, bo nie myślą o tym w takich kategoriach, tylko myślą, dobra, no to ja napiszę e-booka i jakoś to sprzedam. Albo w drugą stronę, stworzę jedną bardzo drogą usługę i będę tylko ją sprzedawać. To jest oczywiście możliwe do zrobienia. Warunek jest taki, że masz rozpoznawalność, że masz dobrze zaprojektowane reklamy, że masz dobrze zaprojektowany krótki lejek sprzedażowy, gdzie faktycznie możesz sprzedawać jeden produkt, jedną usługę z powodzeniem. I wtedy ten krótki lejek sprzedażowy może przybierać taką formę, że masz reklamy, które kierują na landing page, a na tym landing page'u jest albo od razu sprzedaż tego produktu lub usługi, albo możliwość umówienia się z Tobą na rozmowę sprzedażową w celu potwierdzenia bądź zaprzeczenia tego, że to jest właśnie produkt bądź usługa dla Ciebie. I te krótkie lejki, one się bardzo dobrze mogą sprawdzać przy niszowych tematach. Moja klientka na przykład sprzedaje w ten sposób kursy językowe bardzo wyspecjalizowane, bardzo dobrze jej to idzie i jednocześnie trzeba pamiętać o tym, że tutaj naprawdę duże inwestycje idą na reklamę i bardzo duże inwestycje idą na testy tychże reklam właśnie. I sprawdzanie, co będzie realnie działało, plus musisz mieć umiejętności sprzedażowe, które pozwolą Ci na domykanie tej sprzedaży, gdy klient umówi się na rozmowę sprzedażową. Więc masz te dwa lejki do wyboru już na tym etapie i już widzisz, myślę, jak wybór danego lejka będzie wpływał na liczbę produktów, które powinieneś czy powinnaś mieć w swojej ofercie. A druga sprawa, na którą trzeba zwrócić uwagę, to skąd będziesz brać leady. Czy to będą leady z kontentu, czy to będą leady z reklam, czy to będą leady z poleceń, z afiliacji, czy na przykład z aktywnych działań sprzedażowych. Skąd będziesz generować leady?
W jaki sposób będziesz pozyskiwać tych potencjalnych klientów? Bo jeżeli to będzie content, no to już dobrze by było w tej ofercie uwzględnić tanie produkty i jednak iść w kierunku dłuższego lejka sprzedażowego. Jeżeli będziesz działać na bardziej partnerach, bardziej na afiliacjach, bardziej na aktywnych działaniach sprzedażowych, w reklamach też, jeżeli Twój produkt jest na tyle wąski w specjalizacji, to spokojnie możesz zacząć z pierwszą usługą, która jest jakościowa, kompletna i może być przez to droższa, albo po prostu masz taką specjalizację, że ona się będzie sprzedawać do tej grupy odbiorców ze względu na to, że Twoja ekspertyza jest dla Twoich klientów z jakiegoś powodu ważna. I jestem prawie pewna, że już na tym etapie zastanawiasz się, co w swojej ofercie możesz poprawić, co z niej wyrzucić, co do niej dodać, aby faktycznie przynosiła ona lepsze efekty sprzedażowe, bo dobrze skonstruowana oferta jest absolutną podstawą do tego, żeby móc mówić o dochodowym biznesie. I teraz przejdziemy dalej do tego, w jaki sposób tworzyć skuteczne oferty. Ja to zawsze przedstawiam na takim schemacie, że najpierw musimy oczywiście mieć segment rynku, do którego chcemy sprzedawać, następnie zdefiniowane, dookreślone bóle klientów, ale też to, od czego chcę uciec, bo ja to powtarzam za każdym razem, jak mówię o sprzedaży, że klient o wiele chętniej zapłaci Ci za ucieczkę od problemu niż drogę do rozwiązania problemu, więc od czego chce uciec twój klient, jakie ma bóle, co go stresuje, co go frustruje. Następnie kolejnym krokiem będzie przerobienie tych bóli, czy taka zmiana tych bóli, aby wygenerować istniejące problemy klientów, które możesz rozwiązać. No i kolejnym etapem, ostatnim już takim przed stworzeniem konkretnego produktu bądź usługi jest pokazanie, jakie masz rozwiązania na te bóle, na te problemy twojego klienta. I teraz to teoretycznie brzmi łatwo, ale uwierz mi, że stworzenie naprawdę dobrej usługi często trwa miesiącami. Ja uwielbiam tworzyć nowe produkty i usługi. To jest na pewno moja supermoc, bo właściwie 90% produktów, które stworzyłam, one stały się moimi signature products. Już zaczynając od dochodowej firmy w 5 tygodni, która wyeskalowała do portalu, do kanału na YouTubie i przede wszystkim przeszło przez nią do tego momentu około 7000 uczestników i mają genialne wyniki sprzedażowe, genialne wyniki rozwoju swoich biznesów. No i to są takie przykłady usług, produktów, które też powstawały w czasie. To nie jest tak, że ja usiadłam pewnego dnia i sobie tą dochodową wymyśliłam, tylko to były rozmowy z klientami, to było testowanie różnych produktów, usług wcześniej, tak żeby dojść do tego kształtu i formy, który dochodowa ma teraz. I bardzo bym Cię zachęcała, aby faktycznie poświęcić czas na stworzenie takiej oferty, która raz, że będzie do Ciebie dopasowana, ale przede wszystkim, że będzie faktycznie trafiała w realne potrzeby rynku, a nie będzie wymyślona, bo wydaje Ci się, że to będzie genialny pomysł. Także rozmawiamy z klientami, testujemy rozwiązania i dopiero wtedy podejmujemy decyzję o tym, czy faktycznie to jest właściwy kierunek. Jak już masz te dwa kroki wykonane, to przechodzimy do kroku kolejnego, czyli do takiego elementu, o którym ja bardzo dużo mówię w dochodowej firmie, czyli do propozycji wartości. Teraz oczywiście są do tego narzędzia.
To w programie, natomiast dzisiaj taki duży telegraficzny skrót na temat tego, jak propozycję wartości tworzyć. Określasz, czego Twój klient chce, czego się boi. I teraz chce na przykład dochodowej firmy, zarabiać 30 tysięcy miesięcznie, rozwijać się bez poświęcania czasu dla bliskich i tak dalej. To z mojej dziedziny, ale z Twojej dziedziny co to będzie? Jaki będzie efekt, który ten klient chce uzyskać na końcu? I druga rzecz, czego Twoi klienci się boją? Bo na przykład mogą się bać tego, że nie dowieziesz efektu, bo na przykład Ci nie ufają, bo na przykład Cię nie znają, banalnie, ale mogą się na przykład też obawiać tego, że sami nie dowiozą, że nie zrozumieją tego, co chcesz im sprzedać, że nie będą mieć czasu na wdrożenie, że w ich biznesie się to nie sprawdzi i tak dalej. Dopiero po zdefiniowaniu tego, czego boi się Twój klient, będziesz mogła faktycznie stworzyć taką ofertę i komunikację, która będzie realnie odpowiadała na te ich stresy, bóle i frustracje. Kolejnym elementem do tego, aby stworzyć faktycznie właściwą propozycję wartości, jest to, jaki efekt Ty tym klientom obiecasz, jaki efekt będziesz w stanie dostarczyć. I teraz wrócę do tego, co mówiłam na początku, czyli jeżeli zdecydujesz się na przykład na usługi czy produkty, które są holistyczne, które są takie długofalowe, które powodują, że Twój klient będzie musiał faktycznie dużo czasu na nie poświęcić, to musisz zadbać o to, żeby on miał gratyfikację na każdym z etapów tych długich produktów, żeby się nie znudził, żeby nie tracił motywacji, żeby jego zespół nie tracił motywacji. To będzie bardzo istotne. Natomiast te produkty szybkie, punktowe, one będą się genialnie sprawdzały też jako takie startery, jako aktywatory, jako coś, co będzie produktem, po którym klient zobaczy efekt i dzięki temu będzie chciał zaufać Ci przy współpracy przy kolejnych produktach. I jeszcze jedna ważna kwestia w kontekście konstrukcji oferty to jest to, żeby mieć w tej ofercie produkty, usługi komplementarne, niekoniecznie Twoje, mogą to być produkty, usługi Twoich partnerów, ale ważne, żeby ten klient dostał od Ciebie wszystko, po co przyszedł, w zależności od tego, na jakim etapie w ścieżce rozwoju się znajduje. I to jest coś, o czym często firmy zapominają, o ścieżce rozwoju klienta. Rozpisz sobie, z czym do Ciebie przychodzi klient na danym etapie, kiedy kupuje Twój pierwszy produkt, Twoją pierwszą usługę i co się stanie z tym klientem, jak mu rozwiążesz ten problem. No i teraz, jeżeli jesteś na przykład web developerką, web developerem, to pamiętaj o tym, że dobrze jest mieć w ofercie coś, po co klient będzie mógł do Ciebie wracać, ale to nie muszą być tylko Twoje produkty, usługi. To może być oczywiście abonament na zasadzie stałej obsługi strony, czy wsparcia przy stronie, czy wsparcie techniczne, obojętnie, ale to mogą być też usługi komplementarne, które będziesz sprzedawać ze współpracą z partnerami, czyli na przykład usługi graficzne, czy copywriting, czy jeszcze jakieś inne rzeczy, które sobie dołożysz do oferty. I teraz pamiętajmy o tym też, żeby stale rozwijać klienta, żeby myśleć za niego trochę, jak ta jego ścieżka rozwoju powinna przebiegać, aby faktycznie mógł dojść do tego celu, który na końcu chce uzyskać. Mam nadzieję, że Cię do tego przekonałam już na tym etapie i dobrze też jest wprowadzić do swojej oferty, jeśli to możliwe, rzecz jasna, usługi, produkty subskrypcyjne, abonamentowe, bo one zdecydowanie ułatwią Ci funkcjonowanie w biznesie i poprawią cash flow, no bo będziesz mieć przynajmniej stale określone przychody i dzięki temu nie będziesz się stresować tym, że w danym momencie jest tych pieniędzy trochę mniej, bo nie masz stale nowych klientów, ale masz przynajmniej zlecenia, czy usługi, czy produkty, które sprzedają się w pewnym sensie automatycznie do klientów, których już raz obsłużyłeś, obsłużyłaś. Oczywiście nie ma też dobrze skonstruowanej oferty bez zróżnicowania jej cenowo, ale o tym w innym filmie, dlatego nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, by być zawsze na bieżąco z tym, co proponuję. Ja obiecuję w tym momencie, że nagram rozwinięcie jeszcze kwestii lejków sprzedażowych i tego, w jaki sposób konstruować oferty takie cross-sellowe i upsellowe, ale to też w kolejnym filmie z tej serii. Dzisiaj absolutne podstawy, żeby dać Ci do myślenia i zastanowienia się nad tym, co w tej Twojej ofercie wymaga poprawy już natychmiast i nad czym możesz zacząć pracować, a po kolejne filmy z tej serii i nie tylko z tej serii, bo po dawkę wiedzy i inspiracji nie tylko ode mnie, ale też od innych ekspertów na tym kanale i innych przedsiębiorców na tym kanale, serdecznie zapraszam Cię do zostania na dłużej i do zasubskrybowania, żeby być zawsze na bieżąco. Wszystkiego dochodowego.